Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie też w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam też do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta, to jest moja stylizacja, taka koszula czerwona vintage, do tego spódnica zebrowa. Słuchajcie, pochrzaniłam troszeczkę na YouTubie pewne rzeczy, techniczne takie oczywiście, więc zauważyłyście, że ten odcinek i jeszcze ten wcześniejszy nie było muzyki przez cały film, to jest jedna rzecz. Nie było też tych pięknych takich ikonek, że jak mówię subskrybujcie, to subskrybujcie się Wam pojawia, wiecie, napis i tak dalej, dzwoneczek. Musi mąż mi to naprawić, a właściwie nagrać od nowa, a to zajmie kilka godzin. Więc jestem tak zdolna technicznie, że to wszystko wypierdzieliłam niechcący z jakiegoś głównego folderu. Także dziewczyny, będzie bez muzyki, ale otworzyłam okno i pięknie ptaki ćwierkają i wrony kraczą, słuchajcie, i kruki i tak dalej. Także będziemy mieć tak bardzo, bardzo taki przyrodniczy film. Słuchajcie, miał być film ze stylizacjami. Owszem, nagrałam te stylizacje, ale przez to, że sknociłam po prostu tam w tych ustawieniach, to spontanicznie pomyślałam sobie, jadę na zakupy i pokażę dziewczynom, co takiego kupiłam, a kupiłam bardzo dużo wspaniałych rzeczy. Nagrałam z tego właśnie mojego wypadu, będą dwa odcinki, podzielę je na dwie części, bo jest po prostu mi łatwiej ten film dla Was przygotować. Więc tak jak obiecywałam, czerwiec jest gorący, <laughs> dziewczęta. Dzisiaj ma być też burza, nareszcie, nareszcie będzie burza. A my tutaj sobie siedzimy, weźcie sobie do picia coś, ja polecam elektrolity, <laughs> bo są zarąbiste na lato. No i co? I zaczynamy. Stylizację, którą mam na sobie, to jeszcze Wam pokażę w kolejnych odcinkach, bo bardzo mi się spodobała. Jest taka prosta, na zasadzie czerwona koszula i zebrowa spódnica, ale jest super, jest naprawdę super. Dobra, więc dzisiaj pokażę, co kupiłam, a kupiłam prawdziwe perełki, więc to jest taki film z worami. Jeszcze tutaj coś miałam pokazać, bo tu też były nowości. A, taki żakiet ostatnio z wełny, oversize'owy, vintage, cudowne kolory i tak dalej. Oraz taką koszulę, ale to już pokażę w stylizacjach, a la Versace, dosłownie identyczna. A powiem Wam tak szczerze, że jak zamówiłam tamtą różową, ona kosztowała 1600 zł, to, sorry, musiałam to zrobić, to taka była właśnie wersja też kolorystyczna i identyczny materiał jak ta sztuczna. Nie wiem, skąd ta pochodzi, może to też te Versace ktoś się wkurwił, wypieprzył do kosza, bo wydał tyle kasy. Nie no, może to być niemożliwe. No nie wiem, dziewczyny, jak ja za tamtą zapłaciłam tyle pieniędzy, to sobie pomyślałam, Matko Boska, co za szajs. Więc naprawdę człowiek czasem takie błędy popełnia. Która torba? Prawa czy lewa? Dziewczyny, prawa czy lewa, lewa czy prawa? Którą chcecie? <laughs> Szkoda, że nie możecie mi od razu podpowiedzieć. Może zacznę od strony prawej, będę tam przerzucała. A w sumie wszystko jest do prania.
Dobra, pierwsza rzecz. Rzeczy hitowe, jak dla mnie. Hitowe, dziewczyny, naprawdę hitowe. Zobaczcie, ja pierdzielę żyć, nie umierać. Naprawdę chcę żyć wiecznie. Patrzcie, dziewczęta, jaka koszula. Tutaj szare wstawki. Jest po prostu piękna. W takiej koszuli można jechać na jakiś Fashion Week i podbić świat, słuchajcie. Naprawdę jest świetna. W dotyku po prostu cudo. Taka mięsista na bogato. No po prostu kocham takie koszule. Teraz znowu się ciepło zrobiło i dobrze, na ciepłe dni też mam wspaniałe rzeczy. Jaki to jest materiał? Metka jest, zobaczcie, wytarta. To jest na 100% bawełna len. Więc to jest, no, po prostu mój faworyt w tym momencie. Faworytów będzie jeszcze dużo. Boże, Panie mój, ja mam nadzieję tylko, że dobrze mnie chociaż słychać, bo zawsze coś kliknę, usunę i tak dalej. No Boże, ja nie chciałam, dziewczyny. Teraz tak, a niektóre z Was chciały, żebym ja usunęła muzykę. Pamiętacie, byłam we Wrocławiu na majówce, tak, dobrze odmieniłam, na majówce. I tam na Starówce macie, dziewczyny, kto jest z Wrocławia, przepiękny dach w szachownicy. Stałam pół godziny. Inni tam się patrzyli na coś innego, w kolejce stali, wiecie, do restauracji, a ja wylazłam i patrzyłam pół godziny na ten dach kraciasty i powiedziałam, że muszę sobie coś kupić takiego jak ten dach. No i znalazłam sweter, słuchajcie, jak dach we Wrocławiu, dosłownie tak mi się przyjemnie kojarzy. I stworzę z nim bardzo fajną stylizację. Mam jeszcze dół do tego swetra, taki we wzory, także nie będę zdradzała na razie. Stylizacja taka, klimaty Gucci bardziej, coś takiego, więc sweter po prostu w szachownicę. Przepiękny, zakochałam się. W tych rzeczach naprawdę jestem, można się zakochać w ubraniach. No to już wiecie, to jest pasja, no i co ja Wam poradzę na to. Teraz, dziewczęta, liliowy sweterek oversize'owy z kołnierzykiem, więc takie sweterki, które są nijakie dla innych, ja będę chętnie kupowała w second handach, jeżeli te oczywiście mi się spodobają, i będę je nosiła jako oversize'owe z takim przeskalowaniem właśnie w takiej wielkiej formie, żadne dopasowane takie. Kolejna rzecz, dziewczyny, krata. No jakżeżby inaczej, no już oszalałam, ale już chyba nie będę zamawiała kraty więcej. To jest żakiet oversize'owy, taki cerata, biało-czarny, w drobną taką krateczkę. O Jezu, kupiłam też biedroneczkę dla mojego karmelka, dla Kimci ostatnio kupiłam zabaweczkę, więc teraz misiaczka takiego dla pieska. No słuchajcie, jesteśmy jedną wielką rodziną. Kolejna rzecz to są spodnie oversize'owe, wielkie takie. Zobaczcie, jak je zwęzić, powiedzcie mi. Oczywiście, że tak jak ja kocham, czyli mój projekt Kobra, w akcji z falbanami. Boże, cudo, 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 dziewczęta. Kolejna rzecz to jest narzutka, słuchajcie, taka różowa, fuksjowa z taką koronką i to jest taki ala szlafroczek, wyjść sobie. Kupiłam sobie ostatnio dywanik Barbie i mam go na tym balkonie, no bo ten balkon przynależy do mojej garderoby, więc tam będzie chodnik, znaczy dywanik Barbie póki co.
Dobrze, kolejna rzecz, dziewczęta moje kochane, to jest apaszka. Jesteśmy dalej w klimacie apaszek, więc też kupujcie sobie, kupujcie, kupujcie. Wracajcie do mojego filmiku, kto jeszcze nie oglądał z apaszkami, stylizację z chustkami, apaszkami czy coś takiego, jakoś tak go zatytułowałam, sobie tam zerknijcie. Ale ja jeszcze dla Was na pewno z chustami będę nagrywała kontynuację tamtego odcinka, dlatego że to nie koniec po prostu tych inspiracji, bo każda chusta ma inny kolor i inny wzór. Więc teraz taka, zobaczcie, mojej teściowej kolory, fiolet i takie, naprawdę ona uwielbia takie kolory. No ale też to jest mój ulubiony <laughs> kolor. Nie, że jestem chciwa, no ale też mi się ta apaszka podoba. Teraz jedwabna taka poszetka, można powiedzieć w sumie. No to nawet mojemu mężowi by się przydała, ale też mi się podoba. Więc taki kawałek jedwabnego cuda. Kolory, kolorek taki, dziewczyny. Obstawiam, że jest to wiskoza, nie muszę sprawdzać na 100%. Nie ma nigdzie metki, ale jest to wiskoza, więc taka szalona chusta. Już nie miałam czasu stać w tym koszu, bo te chusty są w skrzyni, żeby stać i to grzebać, bo bym znalazła chyba ze 100. I całą torbę chust bym przyniosła, ale to też, no, nie chce mi się tu obwieszać jeszcze po karniszach. Może nie, żartuję dziewczyny, mam bardzo dużo miejsca na te wszystkie ciuchy. No i sporo wystawiam na Vinted, bo dla kogoś to była, wiecie, abstrakcja taka, a ja po prostu wystawiam rzeczy, no bo też danego dnia mi się to podoba, za tydzień mi się coś innego podoba i to nie sposób tak wszystko, o wszystkim pamiętać. Dobra, ale też nie wszystko wystawiam. Żakiet dziewczyny taki, który jest oversize'owy, bardzo ładny, szary. Co mi się spodobało tutaj te znaczki takie, dlatego go wzięłam ze względu na te właśnie znaczki. Poszewka. Wzięłam sobie też poszewkę, dlatego że bardzo ciekawe można znaleźć w second handach właśnie poszewki przeróżne. Pamiętacie, ostatnio kupiłam śpiwór i zrobiłam sobie z niego spódnicę i bluzkę. I to był mój hit po prostu. Jeszcze muszę tam to powykańczać i tak dalej. Podokańczać. Taka kosmetyka. Dobra, teraz spodenki takie słuchajcie, jak ręcznik. Do tego, żeby w nich, no kupiłam, żeby sobie po prostu w domu na luzie tak chodzić i na przykład jak coś sprzątam, no to takie spodenki są wygodne. Jakby nie patrzeć. Teraz coś takiego i to jest nowe z metką ballerina. To dobra ze mnie balerina będzie. Dobra, dziewczęta, więc takie coś, rybaczki i one są takie błyszczące. Ja je sobie zwężę i to będzie hicior. Teraz dalej. Kolejna rzecz to jest bluzka, bluzko, koszula, bardzo ładne guziki, takie klimaty, więc też rzeczy vintage, jakżeżby inaczej, kocham takie rzeczy. Wstanę, sprawdzę, czy się nagrywa. Dobrze, nagrywa się, wszystko jest super. Teraz dalej, dziewczęta. Tu jest spódnica we wzory z New Looka. Ostatnio jakieś dziewczyny mnie prosiły, żebym pokupowała takie długie spódnice i czy będę je wystawiała na sprzedaż. Sobie przejrzę, bo już tutaj <laughs> machnęłam wszystkie moje spódnice. Jest taka ogromna sterta spódnic. Ja je wszystkie przejrzę, bo rzeczywiście niektóre wiszą i nie noszę. Muszę powystawiać je na Vinted, ale to są spódnice sprzed 3 lat i tak dalej. Także na moim Vinted pojawią się spódnice w najbliższym czasie, dziewczęta. Kupiłam sobie też takie spodenki, które są w rozmiarze S, absolutnie będą na mnie za duże. Takie pod marynarkę, o tak, że tak powiem, albo takie bardziej letnie klimaty. Wzięłam też coś takiego, to jest bluzka, która jest tutaj na szyję, a tutaj wiążemy.
Z tyłu i ona jest bardzo fajna. Taka, wiecie, naprawdę na lato super, do shortów. Będzie fajnie wyglądało do jakiejś spódnicy i tak dalej. Ale na początku wzięłam ją z myślą o gumce do włosów. Teraz jakieś dziwadło, jest to taka sukienka we wzory. Duża, duża. No i co? Ja lubię takie rzeczy. Możecie, znaczy kto mnie ogląda, to wie, że ja po prostu sobie tam wszystko przerabiam i tworzę. Dobrze, teraz kolejna rzecz to jest sukienka, taka też szachownica, tylko srebrna. Srebrno-szara, taka błyszcząca. Teraz sweter, to jest marka Chaos, Made in Italy, taki sweterek brązowy, beżowy, poczciwy, wydaje się być wełniany. Sweterek w paski, mam słabość do paseczków takich, to jest kardigan, tutaj są guziki w takie kotwice. <laughs> Dobra, kolejny sweter, no zarąbisty, nie mogłam go nie wziąć, słuchajcie, ktoś go chyba ręcznie właśnie sobie robił, ale jest bombowy. I to mi się podoba najbardziej, to jest kolejny mój faworyt, czyli ten sweterek, po prostu cudo, jak dla mnie oczywiście. Też wzięłam na, nie na dziale męskim, było to też na kobiecym, Two Men XL, to jest dla faceta raczej, ale ja to będę nosiła, bo mi się to podoba. To jest taki sweter oversize'owy. Jak nie lubię gór, tak zobaczcie, góry przyciągnęłam. I ja cię kręcę w cztery ręce, no normalnie szok. Kolejna rzecz to jest sweter, który jest fajny. <laughs> Ale powiedziałam, co nie, golf i w dodatku to będzie wełna. I takie klimaty, słuchajcie, na bogato. To są takie rzeczy, które są wyszukane. Nie wszystkie, bo wiecie, no dobra, coś pokazałam z poliestru, ale staram się naprawdę tak do każdej rzeczy podchodzić indywidualnie i one mają dla mnie ogromny potencjał. I na przykład to kojarzy mi się z takimi swetrami marki Iwko. One są po 1000-1200 zł, to jest identyczny klimat. Kolejna rzecz to jest bluzka marki Desigual, z tego co pamiętam oczywiście, że tak. I to jest taka, słuchajcie dziewczyny, bardzo fajna bluzka, naprawdę. Mamy tutaj no, ten napis standardowo i taki przód z jakimiś kwiatami. Zbliżamy się powoli do końca, jeżeli chodzi o tę stronę. Mamy z H&M taką sukienkę, która w dotyku przypomina jedwab, taka jesienna do kozaków. I na to coś jeszcze ekstra, bo to by było zbyt nudne. Zbyt nudne, no po prostu zbyt nudne. Także taka kiecka na podszewce nieprześwitująca. Kolejna rzecz to jest kombinezon w kolorze takim zielonym, że mam słabość do zielonego, to wziąłem. To jest taka siatka i to są plecy, a to jest przód tego kombinezonu, kochane moje. I teraz jeszcze kolejny hit, już moje pieski oczywiście szczekają. To jest cudowny wełniany kardigan, który kocham po prostu. I mamy tutaj, dziewczyny, wisienki. I ostatnio oglądałam sobie buty wisienki i mówię, nie kupię ich chyba. Mam tyle butów, że już nie mam gdzie ich stawiać. No naprawdę, butów to już nie mam gdzie za bardzo stawiać. Proszę na samą górę, ale to bez sensu, bo nie, ciężko kurze ścierać.
A tu nagle sweter wisienki, ale genialny jest ten kardigan. Dobra, jedna torba za nami, dziewczęta kochane, to teraz czas na drugą. Piękna sukienka maxi do przeróbki jest na mnie za duża, za długa, za szeroka. 46 rozmiar. Wszystkie te wstęgi do wywalenia. Nienawidzę tego, dziewczyny, nie lubię tego strasznie. To jest coś takiego i ja będę robiła z niej sukienkę midi. Ona jest taka maxi, ale jest na mnie zdecydowanie za długa, ale też nie chcę aż tak mega długiej kiecki. Więc to jest jedna rzecz. Tu są naprawdę też skarby. Sweter. Kojarzycie? Kto mnie ogląda, to kojarzy. Mam taką wersję z niebieskim. Kocham ten sweter. Przyciągnęłam teraz z zielonym, a miałam kiedyś z czerwonym. Więc ja uwielbiam te swetry. Myślę, że z czerwienią jeszcze przyciągnę do siebie. Także wersja z zielonym odcieniem. Kochane moje, teraz skórzana kurtko, taki płaszczyk, bardziej no taki płaszczyk można powiedzieć. W stanie chyba idealnym, bardzo fajne zapięcia, taki vintage. No super jest, po prostu jest super. Także tych kurtek też sobie sporo kupiłam, bo idę w skórę taką, w takie porządne kurtki. Żakiet Deniclair, tym razem taki błyszczący. Nie kłóćcie się! Przestańcie się kłócić! Kłócą się pieski. Suczka z pieskiem. Dobra, więc Deniclair po raz kolejny. Teraz dziewczyny torebka, która bardzo mi się spodobała. Najpierw myślałam, że to jakieś Valentino, Moschino czy coś takiego, ale to jest no name jakiś, taki woreczek. Natomiast jest bardzo fajna i jeszcze ze względu na to, że ma tutaj taki krótki pasek, a ja uwielbiam właśnie takie wygodne torebeczki. Dobra, a czego ja nie lubię, słuchajcie. Kolejna rzecz to jest moherowy płaszcz, który jest bombowy, metka jest świetna, Marilyn Richards, coś takiego, nie wiem czy znacie. Także dziewczyny, bardzo porządny płaszczyk, naprawdę super. Moher też jest w niezłej cenie. Kolejna rzecz, nie kłóćcie się, bo mi przeszkadzacie! Przeszkadzacie mi. Hasion, coś takiego, skórzany portfel. To jest polska marka, z tego co patrzyłam. I taki jak krokodyl, <laughs> ale to nie jest krokodyl. Bardzo ładny portfel. Teraz dalej dziewczyny. Kolejna rzecz to jest vintage oczywiście sweter, który ma 70% wełny, 10%, 20% angory, 10% nylonu. Jest bombowy. To jest znalezisko, taka sukienka na jesień z kwiatami zdobionymi. To jest po prostu dzieło sztuki. No, ostatnio miałam wielkie szczęście naprawdę do tych rzeczy. Jeszcze mam pasek jakiś taki do niego, nie wiem. Teraz kolejna rzecz to jest Ralph Lauren, więc znowu spodnie. Bardzo drogie, bardzo porządne. Jedne mam z jedwabiu, które już kiedyś Wam pokazywałam, je przerobiłam, a te są bawełniane. Tak? Dobrze powiedziałam, że to jest bawełna? Tak, to jest bawełna. I tutaj dziewczyny jest takie bardzo fajne zapięcie. Takie, że przekładamy tutaj ten dzyndzelek i sobie zapinamy. One są w rozmiarze 14. To są spodnie na lata. Naprawdę jaka jakość tych spodni, to od razu widać. One są po prostu cudowne, więc wzięłam je od razu.
Kolejna rzecz do zwężenia, zakochałam się w tej spódnicy, w tym wzorze. Jest ona od jakiejś projektantki, Cindy Ambu, nie wiem, coś takiego, 100% bawełny. Natomiast widać, że jest to spódnica inna i ona też jest do zwężenia. Dziewczyny, tak wygląda. Materiał jest cudny, taki aksamit jeszcze dodatkowo, więc taka spódnica maxi we wzory. Boże, po prostu cudowne te rzeczy. Kolejna rzecz to jest poliestrowa koszula, ale cudna. No nie mogłam jej nie wziąć, dziewczyny. Takie rękawy bardzo szerokie, dzwoniaste, jak kielichy kwiatów. Także rewelacja. Do tamtych spodni, nawet tych polo, po prostu, nawet nie polo, bo to jest Ralph Lauren, to jest ta wersja droższa. Kolejna rzecz to znowu Ralph Lauren, więc dwie pary spodni udało mi się znaleźć. Boże, jakie gatunkowo świetne. Naprawdę rewelacja. I to jest chyba 100% też albo bawełny, zaraz ja Wam powiem, co to jest. To jest 97% katoen jakiś, słuchajcie, i 3% elastanu. Muszę sprawdzić, co to jest katoen. I tak one wyglądają, więc takie białe, proste spodnie. Dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. Tyle i aż tyle. Bardzo Wam dziękuję, dziewczyny, za oglądanie, za to, że jesteście. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.